Panią Renatę Karleję, dyrektor Miejskiego, Miejsko-Gminnego Ośrodka Promocji Kultury w Koziegłowach. Witam bardzo serdecznie również grono pedagogiczne, rodziców, uczniów oraz wszystkich przybyłych gości na Piknik Country. Wielkie brawa dla Was wszystkich! A teraz zapraszamy na występ naszych uczniów.
Ja pierniczę, nie no, naprawdę.
Nie, bo oni tu będą tańczyć.
No słuchajcie, tego nie było. Tego jeszcze nie było.
Witajcie, kochani, wszyscy kowboje, mieszkańcy naszego miasteczka Ghost Head, Well Koziegłówki. Witamy Indian z zaprzyjaźnionego szczepu Chirokezów oraz wszystkich przybyłych gości na naszej wyjątkowej uroczystości w stylu country. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi, że możemy wśród przyjaciół spędzić miłe chwile i zaprezentować piosenki, tańce i inne atrakcje.
Przygotowaliśmy dla Was wiele niespodzianek. Pamiętajcie, że w stylu country najważniejsza jest dobra energia i uśmiechy. Otwórzcie swoje serca i portfele, bo cel jest szczytny, żeby o naszej społeczności usłyszano na całym świecie. Potrzebujemy sprzętu nagłaśniającego.
Ale koniec gadania! Zapraszamy do wspólnego tańca. Pozwoli on zredukować stres i uwolnić się od napięć dnia codziennego. Zatem spróbujcie razem z nami. Zapraszamy!
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Jak w tym, jak, jak w salonie, w salonie. Super.
Ludzie, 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 szanowni kowboje, farmerzy, poszukiwacze złota i właściciele kur. Ogłaszam, że skradziono nam z banku tak z trudem zgromadzone złoto. Musimy rozpocząć poszukiwanie. Kto schwyta złodzieja, otrzyma nagrodę. Te dwa worki fasoli i darmowy kupon do fryzjera.
Co ten gamoń plecie, za złoto chce dać fasolę?
Za darmowe strzyżenie to niech sam szuka złodzieja. Przygotowałam portret tego bandziora i konkretną sumkę za jego schwytanie.
Kto schwyta złodzieja, królem miasta zostanie.
Za chwilę do nagrody dołożę darmowe mycie krowy.
Okej, dość spierania, lepiej posłuchajmy, co przedszkolaki mają do powiedzenia.
Wynoś środek i wynoś.
Dziki, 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 dziki zachód. Dziki, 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 dziki zachód. Tu nie trzeba wachu, tylko się strachu nie wolno stać. Dzikie kury na polanie, dzikie ryby na polanie, dziki zwierząt słychać śpiew. Dziko pracuj, dziko baw się w domu, zostaw się po kapcie, bo się wersy, dać jak chleb. Dla kolegów nie ulicy i nie czekaj się ulicy, więc czemu ludzi są? Ważne życie, bo to gryź i wytrwały Cię gryźć, bądź mężczyzną, bądź bądź! Ho! Dziki, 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 dziki zachód! Dziki, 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 dziki zachód! Tu nie trzeba fachu, tylko że strachu nie wolno znać. Dzikie chmury na polanie, dzikie rychy na polanie, dziki zwierząt słychać śpiew. Dziko pracuj, dziko baw się w domu, zostać ciepłej kapcie, bądź odważny, tak jak lew. Na kolegów nie ulicy i nie czeka się spódnicy, według ludzi sądź. Będę życie mocno gryźć i wytrwały macie gryź, bądź mężczyzną, bądź sobą! Ho! Dziki, dziki, dziki zachód! Dziki, bardzo, bardzo, bardzo dziki zachód!
Dobra, byłeś bardzo dzielny, bardzo głośno. Próbowałeś.
Dla nas może być głośniej, Magda. Dla nas głośniej. Sobie.
Przedszkolaki super! Brawo, przedszkolaki!
Gdybym przypadkiem była chłopcem, bo nawet teraz się nie boję. Marzyłabym o wielkiej roli, by w westernie być kowbojem, hej. Na głowie piękne mieć sombrero i tropić czarne charaktery.
Bankom zostawiać w kasie zero. Wśród Indian mieć przyjaciół szczerych. Konie na niebo skłonie, niech was osiada anioł za niebieskich bram. Jak tu bez was pokazać prerię lub biały kanion? Jak tu bez was być kowbojem, jak? Konie na niebo skłonie, na waszych grzywach jak na strunach śpiewa wiatr. Jak tu bez was pokazać bandytów i ofermy? Konie to aktorzy, to dla nich lubimy westerny. Mój sąd jest trochę zbyt ponury, nie po to, by twój studzić zapał. Ten dziki zachód jest tektury, a ty sombrera made in Japan. Indianie są pomalowani, a kot jest miłym starszym panem. I tylko konie są prawdziwe, i tylko konie są kochane. Konie na niebo skłonie, niech was osiada anioł za niebieskich bram. Jak tu bez was pokazać prerię lub biały kanion? Jak tu bez was być kowbojem, jak? Konie na niebo skłonie, na waszych grzywach jak na strunach śpiewa wiatr. Jak tu bez was pokazać bandytów i ofermy? Konie to aktorzy, to dla nich lubimy westerny. Pobijam się po różnych filmach, lecz go nigdy nie słyszałem. By jakiś koń je wykluł roli, albo odstawiał byle hałę. Razem pędzimy ku marzeniom o pięknym westernowym świecie. I wtedy słyszę w jego lżeniu.
Trochę kowboje, trochę dzieci. Konie na niebo skłonie, niech was posiada anioł za niebieskich bram. Jak tu bez was pokazać, my lubię kanią, jak tu bez was być kowbojem jak. Konie na niebo skłonie, na waszych grzywach jak na strunek śpiewa wiatr. Jak tu bez was pokazać, tylko biją fermy. Konie to aktorzy, to dla nich lubimy westerny. Ja po świecie wędrowałem, obce kraje odwiedzałem. Wiem, jak przetrwać na pustyni albo w dżungli. Znam upały, znam śnieżyce, kilometrów już nie zliczę, co przebyłem od równika aż po tundrę. Przyrzec ci mogę, co chcesz. Chcesz coś mojego, to bierz. Mogę nawet co wieczór myć naczynia. Przyrzec ci mogę, co chcesz. Chcesz coś mojego, to bierz. Tylko nigdy więcej nie mów do mnie, misiu. Znam karate, jeżdżę konno, teraz ćwiczę też taekwondo. Na motorze mnie zobaczysz, to odpadniesz. A niedawno w szczerym polu prawie dotknął mnie absolut, a na wiedzy tej ogólnej mnie nie zagniesz. Przyrzec ci mogę, co chcesz. Chcesz coś mojego, to wiesz. Mogę nawet co wieczór myć naczynia. Przyrzec ci mogę, co chcesz. Chcesz coś mojego, to bierz. Tylko nigdy więcej nie mów do mnie, misiu.
Możesz chodzić w papilotach, kupię ci syjamskiego kota i podeptać możesz me zamszowe buty. Do południa chcesz, to sypiaj, harlekiny w łóżku czytaj, jedz słodycze, żeby jeszcze trochę utyć. Przyrzec ci mogę, co chcesz, chcesz coś mojego, to bierz. Mogę nawet co wieczór myć naczynia. Przyrzec ci mogę, co chcesz, chcesz coś mojego, to bierz. Tylko nigdy więcej nie mów do mnie, misiu. Przyrzec ci mogę, co chcesz, chcesz coś mojego, to bierz. Mogę nawet co wieczór myć naczynia. Przyrzec ci mogę, co chcesz, chcesz coś mojego, to bierz. Tylko nigdy więcej nie mów do mnie, misiu. Przyrzec ci mogę, co chcesz, chcesz coś mojego, to bierz. Mogę nawet co wieczór myć naczynia. Przyrzec ci mogę, co chcesz, chcesz coś mojego, to bierz. Tylko nigdy więcej nie mów do mnie, misiu. Tylko nigdy więcej nie mów do mnie, misiu.
Wódz Wielka Stopa słyszeć, że biały człowiek mieć kłopot.
Wielki kłopot i zmartwienie, skradziono nam złoto.
Nie martw się, szeryfie, moje, moi wojownicy schwytać go. Teraz siedzi związany w tipi i rączy jen pilnuje tego złodziejaszka. Podobno będzie nagroda za tego łobuziaka. Źle, źle, wodzu, bardzo źle. Bandyta rozciąć tipi nożem, skraść nasz totem i oddalić się. Źle, źle, bardzo źle. No to i my mieć teraz kłopot.
Wodzu, nie martw się, my profesjonaliści wszystko ogarniemy. Joe, sam pędzimy do obozu Indian obejrzeć ślady ucieczki. A kto znajdzie złoto i totem, otrzyma dodatkowo kupon na darmowe sadzenie ziemniaków.
Czasem myślę, że niechcący nasz szeryf zgubił instrukcję obsługi do samego siebie.
Joe, myślisz, że uda nam się odszukać totem i skradzione złoto?
Chyba że totem sam nas znajdzie.
Brawo, brawo!
Dziś jesteśmy Indianami i tańczymy taniec nasz w przód leciutko, pochylony idzie w kole każdy z nas. Heja, heja,
Na prerii widać wielki kurz.
Heja, heja,
Indianie chodzą w kole już.
Heja, heja,
Indianie tańczą właśnie tak.
Heja, heja,
Ten okrzyk to jest Indian znak.
Dziś jesteśmy Indianami, każdy z nas pióropusz ma. Taniec Indian, tańczyć chcemy, dla nas ta muzyka gra. Heja, heja,
Na prerii widać wielki kurz.
Heja, heja,
Indianie chodzą w kole już.
Heja, heja,
Indianie tańczą właśnie tak.
Heja, heja,
Ten okrzyk to jest Indian znak.
Heja, heja,
Na prerii widać wielki kurz.
Heja, heja,
Indianie chodzą w kole już.
Heja, heja,
Indianie tańczą właśnie tak.
Heja, heja,
Ten okrzyk to jest Indian znak.
Halo.
Ale ja nie mogę. Ponoć teraz na zachodzie kowboj jeździ w samochodzie i przez kanion Coronado jest cała autostradą. Ponoć Kevin za buciki, jest kraina myszki Miki, a Indianie w wigwamach śpią wygodnie na tapczanach. Ponoć czerwona skóry ma w piórniku wieczne pióro i do szkoły chodzi siakiem, jeździ sobie Cadillaciem. Wszystko na opak, wszystko nie tak, jak na smak i sensu brak. Wszystko na opak, wszystko nie tak, jak na smak i sensu brak. Gdzie skradają się Apache, stoją wielkie ultrapacze i wspinają się do góry pazurkami drapią skóry. Ponoć teraz Beduini mają wodę na pustyni, a gdzie czarna jest Afryka. Wszyscy chodzą w nausznikach. Wszystko na opak, wszystko nie tak, jak na smak i sensu brak. Wszystko na opak, wszystko nie tak, jak na smak i sensu brak. Wszystko na opak, wszystko nie tak, jak na smak i sensu brak. Wszystko na opak, wszystko nie tak, jak na smak i sensu brak. Wszystko na opak, wszystko nie tak, jak na smak i sensu brak.
W szoku jestem. Słuchajcie, no macie ten, tego konia macie naprawdę tego dobrego, naprawdę elektryk. Tam jest pod, pod maską.